Odcinek, więc zapraszam. Już niedługo. Jakiś Filip. Jakiś Filip przeżyje niesamowitą przygodę. Już niedługo. Jakiś Filip przeżyje niesamowitą przygodę. I jego, jego celem jest zniszczenie całego największym złem. I odnajdzie coś, czego by się nigdy nie spodziewał. Już, już we wrześniu tego roku spodziewajcie się wielkiej przygody, którą przeżyje zwykły chłopak. Lecz okaże się, lecz okaże się, że jego broń jest zaklęta. Więc to znowu ja i przed chwilą widzieliście fragmenty zapowiedzi filmu, który nadejdzie już we wrześniu, czyli w tym miesiącu, jeśli mi się uda. I to był ten ostateczny odcinek maratonu. Oczywiście to nie było to, co zamierzałem, ale myślę, że też fajne. Myślę to na ostatnią chwilę. I jeszcze pójdę do stolika. No wiecie, wiecie co, pójdziemy na ziemię i przedstawię. Oto jest mój Oto jest mój fidget kurde. Oto jest mój y, fidget stick. Y, dostałem go y, właśnie dzisiaj. Ja może wezmę, zrobię coś innego. Moment. Dobrze. O.
Więc no, on tak wygląda, myślę, że całkiem spoko. I w sumie każdy chyba wie, jak działa ten fidget, fidget stick. Znaczy, raczej każdy wie. Kurde, nie wiem, czy coś widać. To się obrócę może tak. O. No i on się tak prezentuje. Mo- moment za mocno. O, po prostu tak, że się buja. O. Nie buja się, nie, nie chodzi o to, że buja, tylko no po prostu się tak przekręca. Takie mniej więcej sztuczki lubię, umiem. Takie podstawowe, więc to nie były nawet sztuczki, ale <laughs> dobra, więc subskrybuj, więc to jest koniec ma maratonu. Subskrybujcie, lajkujcie mój kanał i Oskarino kropka p l, y, subujcie też, y, zostawcie lajka, więc y, ja byłem filozywo kropka p l, a to ostatni odcinek maratonu. Żegnam. A, i jeszcze zapomniałem powiedzieć, są złotą kaczką, to nie było tak do końca, ale zostaw łapkę w górę.